Opowiedz, co to się stało, że tak naprawdę można powiedzieć znowu wygrany mecz kończy się tak, że 0 punktów.
No, podobny humor jak na Geksie, bo <laughs> no taki podobny mecz. Dużo sytuacji w pierwszej połowie, gdzie powinniśmy wygrywać 2 albo 3-0. Tak się nie stało i no, nasze słabe wejście w drugą połowę, to znaczy Legia sobie nie stwarzała jakoś mega dużo sytuacji, ale po prostu udaliśmy im piłkę i to nas boli, bo nie jest to zespół, który będzie bronił i biegał za piłką cały czas. Po prostu chcemy mieć piłkę w swoich nogach, a to nam Legia zabrała w drugiej połowie i no, dlatego trochę straciliśmy tą pewność z piłką. Jak odebraliśmy piłkę, za szybko straciliśmy i tu się Legia trochę napędziła, ale i tak myślę, że no po prostu farta mieli, tak powiem, bo te bramki, no ta pierwsza, niestety, no tak jest.
A powiedz, czy to taki moment, że właśnie jeśli mamy te kluczowe mecze i mamy postawić kropkę na D, żeby zbliżyć się do tej czołówki, jednak czegoś nam zawsze brakuje. Czy jest tak, że trochę też, ja wiem, że pewnie nie będziesz lubił tego stwierdzenia, ale trochę też charakteru czasem brak na boisku w pewnych momentach, no bo były dzisiaj takie momenty, gdzie zespół trochę stał.
Nie. O czym my gadamy, jakim charakterem, no nie. No nie wiem, co odpowiedzieć, ale <laughs> jak dzisiaj ktoś powie, że nie daliśmy wszystko siebie, to po prostu niech idzie oglądać inny sport, bo mi się wydaje, że dzisiaj naprawdę zapierdalaliśmy. Była duża intensywność z naszej i z ich strony, każdy chciał wygrać, także tu się nie zgadzam. Myślę, że daliśmy wszystko. Oczywiście, że błędy się zdarzają, taka jest piłka, kto zrobi mniej błędów, wygrywa i tak dzisiaj Legia wygrała.
A powiedz, ta sytuacja z Wszołkiem, bo reklamowałeś tam faul i w powtórce było widać, że dostałeś w twarz.
No.
Co sędzia Marciniak na ten temat ci powiedział?
No nic, mówił, że to takie że nie uderzył mocno, ale mi się wydaje, że był faul. Okej, no takich zderzeń w meczu jest dużo, raz gwizdnie, raz nie, ale nie, Marcin był dobry dzisiaj.
Dzięki.
Dziękuję.